Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Jak widzicie, trochę nam się tutaj zmienił wystrój. <laughs> Jest troszkę ogrodniczo i leśnie. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Od naszego ostatniego spotkania minęło znowu troszeczkę czasu. Mieliśmy znowu przerwę. Po ostatnim filmie przeczytałem Wasze komentarze, szczególnie długie komentarze ST Art. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. I pościągałem te wszystkie taśmy, które zakleiłem na końcu ostatniego filmu, aby więcej powietrza doszło do kleju polimerowego, żeby to mogło sobie lepiej związać. W niektórych miejscach zrobiłem też otwory takie wentylacyjne, tak jak mi radziłeś. To są te miejsca, gdzie jest akurat przetłoczenie na laminacie i tutaj po prostu wiem, że powietrze ładnie się dostanie. A dlaczego podparłem? Otóż słuchajcie, złapaliśmy COVID, przechorowaliśmy i przez pewien czas nie było nas tutaj, nic nie robiliśmy w przyczepie, więc postanowiłem tak dla bezpieczeństwa podeprzeć sobie sufit w tych największych płatach, tak żeby dmuchać na zimne, żeby się nic nie stało. Wcześniej przychodziłem i doglądałem przyczepy, patrzyłem, jak klej wysycha, czy wszystko jest ok, ale jak mówiłem, pewien czas spędziliśmy w domu, także nie wychodziliśmy. Nie chciałem po prostu, żeby coś złego się stało. W tej chwili wszystko już u nas wraca do normy, czujemy się dobrze, przechorowaliśmy łagodnie. Nie chcieliśmy kręcić jakiegoś specjalnego odcinka o tym, bo wiecie, nie ma z czego robić jakiejś specjalnej sensacji. Teraz możemy wrócić do pracy. Kilka dni temu skończyła nam się izolacja, skończyła się kwarantanna, więc możemy się swobodnie poruszać, więc wracamy do remontu. Może najpierw pozbędę się tych wszystkich podparć i zaczniemy dzisiaj zabawę z uszczelkami w oknach. No, od razu lepiej, więcej przestrzeni. A słuchajcie, w ogóle <laughs> z tym COVID-em, z tymi testami to był taki numer. W ten dzień, kiedy zrobiliśmy testy, kiedy robicie testy PCR, od razu jesteście przez system wrzucani na kwarantannę. Zrobiliśmy testy, wróciliśmy do domu. Słuchajcie, robimy kolację. Teoś wywrócił się gdzieś. Nie widzieliśmy tego, bo oboje z Justyną byliśmy odwróceni do niego plecami. I spadł na rękę. Strasznie go ta ręka bolała. I teraz co tu zrobić? Już mieliśmy przyznany status kwarantanny. Zadzwoniłem do szpitala, powiedzieli, żeby przyjechać, ale kiedy usłyszeli o tym, że jesteśmy na kwarantannie, tu zaczęły się schody. Zadzwoniłem więc na pogotowie i słuchajcie, naprawdę nie miałem pewności, czy przyjadą, jak to będzie.
Ze względu właśnie na te testy, ze względu na kwarantannę. Okazało się, że nie ma problemu. Załoga karetki po prostu ubrała się w stroje ochronne. Przyjechali, obejrzeli Teosia, no i zapadła decyzja, że muszą go zabrać do szpitala. Więc wieczorem, późnym wieczorem, Teoś z Justyną ruszyli do Szczecina, bo było podejrzenie złamania ręki. A ja wisiałem na telefonie, słuchajcie, bardzo długo, no już zarobił się wtedy środek nocy, ponieważ nie mogłem opuścić <laughs> domu ze względu na kwarantannę. W międzyczasie sprawdziłem mój test, okazał się pozytywny, więc tym bardziej sytuacja się skomplikowała. Na szczęście panie z Sanepidu z infolinii wykazały się dużą wyrozumiałością i dużą empatią. Poprzełączały mnie <laughs> między infoliniami. Tam udało się złożyć takie wyjaśnienie, wniosek o uchylenie kwarantanny, żeby mógł pojechać po Justynę i po Teosia, no bo wiecie, środki transportu publicznego <laughs> w tym momencie odpadały, a osób trzecich też nie mieliśmy <laughs> jak zaangażować, zresztą no też w tej sytuacji było to niemożliwe, więc potrzebowałem takiej przepustki, żeby podjechać po nich pod szpital. I kiedy załatwiłem już sprawę z sanepidem, jeszcze musiałem zadzwonić na lokalny posterunek policji, wiecie, żeby zgłosić takie wyjście, wyjazd, bo bałem się, że jadąc do Szczecina gdzieś podczas tej drogi w środku nocy, że zatrzyma mnie jakiś patrol policji i okaże się, że powinienem siedzieć w domu. Także zgłosiłem całą sytuację dyżurnemu policji tutaj w naszym powiecie. On sporządził specjalną notatkę i w ten sposób udało mi się pojechać po <laughs> Justynę i po Teosia, żeby przywieźć ich do domu. Na szczęście Teoś nie ma złamanej ręki, ma założoną szynę gipsową. Okazało się, że to zwichnięcie łokcia. Także czekamy teraz na zdjęcie tej szyny i kontrolę. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. A mówię Wam to właśnie dlatego, że gdybyście znaleźli się w podobnej sytuacji i byli tak samo zdezorientowani jak my, wiecie, z jednej strony dziecko uległo wypadkowi, z drugiej strony nasze testy są pozytywne i nie wiemy tak naprawdę, co możemy zrobić. To była naprawdę długa i męcząca noc dla nas. Na szczęście udało mi się bezproblemowo wyjechać, udało mi się dojechać do szpitala, po prostu spod domu podjechałem pod szpital, tam otworzyłem drzwi, Justyna i Teoś wsiedli do środka i wróciliśmy do domu troszeczkę odpocząć i ochłonąć. Także w razie czego wiecie, że jest wyjście z takiej patowej sytuacji. To już, jak mówiłem, za nami. Teraz możemy z powrotem wrócić do remontu, bo wiecie, już nawet nie mówię, że wiosna, ale lato już niedługo.
A tu mam zamówione gadżety. Kupiłem je od Darius Przyczepy. Mam tutaj klin do okna stałego. Czekajcie, bo tu się wszystko troszkę splątało. Klin gumowy do okien stałych, tych tutaj bocznych. Klin okien tych otwieranych, przedni i tylny. Wkłada się go tutaj. Ma rozpierać uszczeleczkę. Zaraz Wam powypisuję, powyświetlam, co ile kosztowało. Tu jest uszczelka okna stałego. Jak widzicie, tutaj wchodzi okno, tutaj przyczepka, a tutaj rozpiera się to z klinem, żeby się dobrze pozaciskało. Mam też podnośniki do szyb razem z nowymi zamkami, bo wiecie, mi troszeczkę się pokruszyły w tamtym roku. Także <laughs> na tylnym oknie mamy zamknięcie chyba tylko na dole, a na przednim oknie jest zamknięcie tylko u góry. Zamknięcia, płytki oporowe. Zaraz Wam pokażę. Takie zamknięcia do szybek razem z płytkami oporowymi. Kupiłem też sobie mocowanie, wiecie, na gniazdko wiązki przyczepy. Tym się zajmę później, gdzieś to zamontuję, tak żeby nie padała na nie woda. A tu mam uszczelkę okna stałego. Widzicie, to jest ta część tutaj u góry, w którą wchodzi biały klin. To zakładamy na ramkę, a tu jest kołnierz, do którego dociska się szyba. I dodatkowo tutaj na daszek od góry, tu jest taka uszczelka dosyć płaska w przekroju jak U czy jak C, jak kto woli. I kupiłem sobie taką uszczelkę, to jest uniwersalna uszczelka bagażnikowa do samochodów o takim przekroju. Jak widzicie, oprócz zwykłego tego U, które się zaciska, jest też dość duża taka gumowa bańka, gumowa przestrzeń. Bo wiecie, mimo tego, że docisnę dach mocno, to ta uszczelka nie jest taka w pełni uszczelniająca. Dach jest pofalowany lekko z drugiej strony, także ta uszczelka w jednym miejscu dociska, a w drugim <laughs> jest mały dołek. Myślę, że nie spełnia swojej funkcji, także przetestuję sobie tą uszczelkę. Co fajne tutaj w niej jest, to że ona ma metal w środku i nie trzeba jej przyklejać, wystarczy dobrze zacisnąć, rozewrzeć, wcisnąć. O, zobaczcie, dodatkowo są takie ząbki, które trzymają ją na miejscu i myślę, że ten element będzie fajnie uszczelniał ten daszek. Zabawę zaczniemy sobie od tylnego okienka. Pamiętacie, w zeszłym roku W zeszłym roku przykręcałem tutaj wkręty, bo gdzieś nam się opuściła uszczelka i pociekło nam tu troszeczkę. To było jakoś w listopadzie. I słuchajcie, pisaliście mi, żebym sprawdził tutaj tą listwę, która idzie nad oknem, mocującą szybę i czy nie ma tam żadnych przecieków. Wydaje mi się, że ona jest w dosyć dobrej kondycji, ale zaraz to sobie będziemy sprawdzać, bo kiedy przykręciłem tutaj te wkręty, nie wiem, czy będzie widać, wiecie, bo słońce jest z tej strony. Kiedy przykręciłem tam wkręty, przeciek zniknął, także wydaje mi się, że po prostu gdzieś się uszczelka musiała w pewnym momencie opuścić. One są standardowo tylko na takich wszywkach, jak do tekera, i to pomogło. Ale mimo tego rozbiorę sobie całą tą ściankę, postaram się <laughs> rozebrać całą tą ściankę, nie wiem, jak mi wyjdzie, i zobaczymy, co tam się dzieje. I zobaczcie, ta cała deseczka ze środka jest zmurszała, próchniała, odeszła razem z uszczelką. O, ciekawe. Trzeba będzie to rozebrać i zobaczyć, co tam się dzieje dalej. Zdejmiemy teraz ten siłownik. Widzicie, zamontowany był na wcisk do takiej tulejki. Tulejka jest przykręcona. I tak, żeby rozebrać, trzeba delikatnie, ale siłą wypiąć go z tej tulejki montażowej. Odkręcę też stare te płytki oporowe, pręciki oporowe. Jak to tu wygląda? Wszystko troszeczkę popróchniało. Spód wydaje się być w porządku. Tu jest trochę próchna.
Zdejmiemy teraz ten panel. Najpierw zdemontuję sobie roletkę, a później zmora niewiadówkowicza. Wkręty na płaski śrubokręt. <laughs> Mam tu rozkręcony już ten panel, odkręcone wszystkie śrubki. Te <laughs> na płaski śrubokręt nie były aż takie straszne. Oczywiście wystąpił syndrom ostatniej śrubki. Wiecie, to jest <laughs> część rączki manewrowej. Niestety musiałem ją potraktować flexem, bo nie chciała współpracować. No dobrze, to spróbujemy teraz to zerwać i zobaczymy, jak sprawa się ma pod spodem. A żebym nie narozrabiał z alufoksem. Ściągnąłem panel. Patrzcie, jak tu się wszystko, no prawie wszystko się odkleja. Dolna listewka odpadła. Klej jest cały pokruszony. Można to zedrzeć ręką. A tu będziemy musieli powalczyć i wkleić nową ramkę. Całość tutaj tej ramki ładnie mi zeszła, została tylko ta dolna część. I tu powolutku, podważając ją śrubokrętem, sobie powoli odrywam. Ciężko mi to zrobić i pokazać Wam jedną ręką, bo z jednej strony muszę trzymać tutaj laminat, żeby nie popękał z tej strony, a drugą ręką podważam i ciągnę tą listewkę. Ale ładnie schodzi. Nie wiem, czy mam, <laughs> wiecie, takie listewki. Jak zwykle jestem nieprzygotowany. Coś tam mam w magicznej piwnicy, ale nie wiem, czy grubość będzie odpowiednia. Jestem z powrotem, słuchajcie, w piwnicy znalazłem takie kantóweczki. Jest to kantóweczka 20 na 20 mm. Zostały mi z poprzedniej konstrukcji i jak przykładam, wiecie, to są no tak może z milimetr szersze, chociaż te stare kantówki są mega skrzywione. Ja myślę, że to nie jest duża różnica i ewentualnie uszczelka wybierze. I postanowiłem zabezpieczyć je takim widaronem, impregnatem gruntującym. Jest bezbarwny, myślę, że nie zaszkodzi, może pomoże. Nie wydaje mi się to złym pomysłem. I teraz tak pomyślałem, że zostało właśnie tego alufoxa całkiem sporo, więc tutaj dookoła tego okna też przeciągnę sobie alufoksem. I wiecie co, teraz tak popatrzyłem na te tutaj takie gwoździki, widzicie? To są śrubki mocujące aluminiowe listwy, które idą wokół przyczepy. I o ile tutaj wszędzie <laughs> u góry były dobrze zaklejone, grubo naprawdę, tyle niestety tutaj, <laughs> widzicie, było zasłonięte, to już mała fuszerka poszła. Wszystko wystaje na zewnątrz. Więc teraz je sobie zabezpieczę znowu tym krystalem z firmy Sodual, tym kleją uszczelniaczem i przygotuję sobie listeweczki. Do przyklejenia listewek użyję sobie uniwersalnego kleju Mamut. No to pierwsze koty za płoty. Pierwsza listewka przyklejona. Tutaj drugą, widzicie, dałem sobie z zewnątrz na docisk. Ale z racji tego, że mam tylko 4 <laughs> zaciski, to będzie musiało troszeczkę potrwać. <laughs> Także myślę, że założę sobie rączki manewrowe w tym czasie. I żeby zamontować rączki, musiałem przykleić tą listewkę tutaj, widzicie, od dołu. Ona też mi odskoczyła razem ze wszystkim. I żeby nie złapać wymiaru, to znaczy nie zgubić wymiaru otworów mocujących, włożyłem sobie teraz od środka śruby. Mam nadzieję, że to mi nie zjedzie. Tu mam już naszykowane nowe rączki manewrowe, kupione w sklepie Niewiadów. Otwory wokół nich zalepię sobie dodatkowo tym uszczelniaczem z Soduala. I teraz uwaga, nie wiem jak mi to wyjdzie, wiecie co, jedną ręką wszystko spróbuję zrobić. Może się uda, może być kraksa. Są takie otworki centrujące, one muszą iść do środka. Tu się udało, tu się udało, teraz wciskamy śrubki. Z jedną się udało. Śrubki wyszły na drugą stronę. Nie widzę, także wy musicie spojrzeć. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. Teraz te od razu nakrętki docisną nam tą dolną listewkę. I teraz z tej strony założę nakrętki, które automatycznie przycisną nam tą listewkę do laminatu. Później oczywiście zdejmę je, będę naklejał ten panel, a one przechodzą przez niego na wylot, także to jest tak tylko tymczasowo na docisk.
Ramka od okna fajnie się spokojnie klei, a ja teraz zacząłem czyścić ten ekran, który był zamontowany na oknie z kleju. Widzicie, zostało tutaj całkiem sporo kleju i powoli młoteczkiem i śrubokrętem to odbijam. Większość tych grubszych kawałków mam odbite. Widzicie, trochę się tego nazbierało. A resztę usunę sobie szlifiereczką, ale nie chcę używać kątówki. Nie chciałbym się za mocno wgryźć w ten panel. Myślę, że zwyczajna taka orbitka wystarczy. Papier mam dość drobny, wiecie, bo to jest 150. Mógłby być trochę grubszy, na przykład 40 lub 60, ale myślę, że powoli tym też dojdę do tego momentu, który chcę uzyskać. Ostatecznie przesiadłem się na kątówkę z tarczą lamelką. To jest chyba 40, o ile się nie mylę. Ciężko już wyczuć, bo wiecie, to nie była świeża tarcza, trochę już nią zrobiłem, także była dosyć wyczochrana. Mamy ładnie panel oczyszczony z nadmiaru kleju. Jest wszystko na płasko. Także myślę, że nie będzie zbyt dużej przestrzeni, bo wiecie, boję się, że ta przestrzeń, którą tutaj właśnie robię, będzie trochę za duża dla uszczelki i później będzie ciężko włożyć mi ten klin rozpierający. No ale to się okaże, jak sklei się ta ramka. Kleją się już ostatnie elementy ramki, to znaczy te dwie ścianki. Narożniki odrzeźbiłem sobie po prostu z narożników, które obciąłem, z beleczek, które mi zostały. Wypełniłem je dookoła uszczelniaczem. Może nie wyglądają pięknie, ale nikt tego nie będzie oglądał. Mają tylko utrzymać uszczelkę, utrzymać to rozszerzenie uszczelki we właściwej pozycji i myślę, że na tyle to da radę. Dookoła obkleiłem jeszcze dodatkowo tą ramkę alufoxem, tak jak mówiłem. Zaraz będę ściągał zaciski i przystąpię do sklejenia tego ekranu. Wiecie, troszeczkę spieszę się z tym klejeniem. Prawdopodobnie powinienem zostawić te zaciski na dłużej, ale zostawiam je na około godziny półtora, dwóch. Ten klej, którego używam, ma dosyć szybki chwyt początkowy, więc to już się raczej nie rozklei. Sprawdzałem, luzując zaciski, także te elementy, które już się nie rozchodziły, po prostu przełożyłem zaciski na inne miejsce.
No to jak widać, ta łatwiejsza część już za nami. Teraz będę montował klin rozpierający. Tutaj na łączeniu uszczelek wyciąłem sobie jakieś 5 mm dalej tą uszczelkę, która nachodziła tutaj i na maksa ją wcisnąłem. Wiecie, chciałem, żeby to było jak najbardziej ciasne połączenie, jak tylko się da. I myślę, że dobrze wyszło. Ale zanim włożę klin, to przykręcę sobie uszczelkę na takie wkręciki. To jest wkręcik do mocowania płyt kartonowo-gipsowych do elementów drewnianych 3,5 na 25 mm. I wiecie, oryginalnie ta uszczelka była montowana na takie wszywki jak od Tekera, ale to powiem Wam, średnio się trzyma po jakimś czasie. Tak jak tutaj opuściła nam się ta górna uszczelka, wtedy użyłem takich zwykłych wkrętów i wszystko fajnie się trzymało. Także tym razem też użyję sobie ich. No dobra, to teraz trzeba znaleźć jakąś technikę, żeby założyć klin. On musi tutaj wejść pod te rowki. Powiem Wam, jest dosyć <laughs> ciasno, dosyć mało miejsca. Właśnie przyszła misiowa inspekcja sprawdzić, jak prace idą.
Co teraz?
Cześć Teoś, pomachasz?
Cześć!
<laughs> Teraz jest na etapie wstydzę się. A zrobiłem sobie, zobaczcie, takie urządzenie, które podpatrzyłem na forum niewiadówek w klubie, <laughs> fan klubie niewiadówek. Ty, ziomuś.
Teoś!
<laughs> Co, misiu? Do wkładania, <laughs> tak jak mówiłem, urządzenie do wkładania klina. I powiem Wam, jest naprawdę mega, przyspiesza pracę. Ja tu chyba z 2 godziny straciłem na to, żeby klin włożyć i nie udało mi się włożyć go więcej jak 20 cm. I przypomniałem sobie właśnie, że kiedyś przeglądając fanklub Niewiadówek na Facebooku trafiłem na post, w którym ktoś prezentował takie oto narzędzie. Jest to po prostu spłaszczona rurka miedziana z dwoma końcami, przez którą przewleka się klin i można go zakładać. I naprawdę to jest mega wygodne. Audyt był, sprawdzone postępy i teraz można iść do domu. Zaraz Wam pokażę, jak to urządzenie działa.
I zobaczcie teraz, wpycham górą klin. On się tutaj ładnie wygnie i powolutku, pomalutku ładnie nam się, tu już mogę teraz klin na dole przytrzymać.
Zegar malutki.
Wprowadziliśmy małe zmiany w narzędziu. Obciąłem dużo, dużo krótsze zrobiłem tutaj to odejście. Tak samo ten klin, bo mieliśmy problem na zakrętach, a teraz
10 minut i będzie. Tylko 10 minut i noc.
jakoś to ładnie idzie. Normalnie patent na Nobla. Do nasmarowania uszczelki daliśmy też dużo płynu do mycia naczyń. Tak jak nam radziliście. Jest ładny poślizg i idzie. Udało nam się założyć uszczelkę, udało się założyć klin. Zobaczcie, teraz to wygląda w ten sposób. Dobrze, że Justyna przyszła mi i pomogła, bo naprawdę już traciłem cierpliwość. Ciężko było zamontować tutaj klin na narożnikach. Tak jak mówiłem, musiałem obciąć trochę to narzędzie, żeby można było wykonać nim ładny łuk. W tej chwili muszę zamontować tulejki, żeby złapać uchwyty i płytki oporowe.
I taki jest efekt końcowy. Szyba ładnie dolega. Wszystkie podnośniki, znaczy wszystkie, obydwa podnośniki założone, wszystkie klamerki, zaczepy włożone na miejsce. Jest fajnie. Jak widzicie, skończyło mi się okienko pogodowe. Tak więc następne boczne szyby i przednią zrobimy sobie w kolejnym odcinku. A ja jeszcze raz chciałem Wam polecić to narzędzie do wkładania klina i podziękować Pawłowi z fanklubu Niewiadówek, że podzieliłeś się, dzięki, że podzieliłeś się tym patentem ze światem. Mam nadzieję, że nie masz mi za złe tego, że puściłem ten patent dalej. Twoje narzędzie wyglądało <laughs> bardziej profesjonalnie. Moje było wyklepane na murku, ale zasada jest super, świetnie się sprawdza, także polecam Wam fanklub Niewiadówek na Facebooku. Wchodźcie, tam jest mnóstwo porad, bo widzicie, mnie to dzisiaj uratowało, szukałem patentu, żeby założyć ten klin i traciłem nadzieję i nagle przypomniało mi się, że widziałem coś takiego kiedyś na tym forum. Także polecam serdecznie. Dzięki, Paweł, za patent, a z Wami się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!